Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na suróweczkę. W przeciwieństwie do tych wszystkich moich prostych surówek, dzisiaj chciałam Wam zaproponować wieloskładnikową surówkę przepyszną. Potrzebujemy główkę sałaty lodowej. Kroimy ją na 4. Ustawiamy pod bieżącą wodą w ten sposób, prostopadle do strumienia wody i dokładnie płuczemy wszystkie liście. Osączamy dokładnie na durszlaku. Oprócz tego dwie duże róże kalafiora. Kalafior musi być idealny. Powinniśmy go sparzyć gorącą wodą. Powiem, że ten jesienny kalafior jest bardzo aromatyczny i nie jest tak przenawożony jak te wczesne kalafiory. Dlatego polecam surówkę z udziałem również kalafiora. Jest doskonała. Mała, nieduża papryka, dwie marcheweczki, dwie łyżki majonezu, najlepiej własnej roboty lub jakiś sprawdzony na rynku bez konserwantów, 3-4 łyżki jogurtu, ewentualnie śmietany niskokalorycznej 12%, jedna czerwona cebulka dla ostrości, pęczek natki z pietruszki, ewentualnie szczypiorek, troszeczkę soku z cytryny, ja tu mam 1/3 cytryny, sól, pieprz. Zaczynam od starcia marchewki. Marchewkę również, wszystkie warzywa powinniśmy sparzyć w gorącej wodzie. Jemy surowiznę, więc dlatego warto tak postępować właśnie z warzywami. Zanim zetrę jeszcze wszystkie warzywa, odrobinkę solę cebulkę. Dobrze by było, żeby ona się przegryzła i będzie łagodniejsza w smaku. Tych końcówek najlepiej nie ścierać, zwłaszcza jak tutaj będzie zielony odcień. Ścieram kalafior. Lepiej go ścierać na grubych oczkach. Zanim pokroję jeszcze paprykę, dodam do majonezu jogurt. Dodam cukier, troszeczkę soli, troszeczkę pieprzu. Troszeczkę mi grubo ten młynek zmielił. Wymieszam. Chodzi o to, żeby cukier się rozpuścił. Potrzebujemy około 2 małych łyżeczek trzcinowego cukru. Dodajemy sok z cytryny.
Mieszamy, staramy się, żeby cukier w miarę dobrze się rozpuścił i odstawiamy na bok. A w tym czasie kroimy sobie paprykę. Starajmy się tą paprykę pokroić w miarę drobno. Papryka ma mnóstwo witamin. Teraz już mogę kroić sałatę. My podobnie kroimy jak kapustę. I w taką kosteczkę, jak kroimy do kapuśniaku, mniej więcej tak samo jak pekińską kapustę. To jest porcja gdzieś na 4-5 osób. Pietruszkę też trzeba dobrze umyć i później poobrywać listeczki. Resztek nie wyrzucamy, całą wiąchę możemy wrzucić do zupy. Przekonacie się, jak pięknie Wam zabarwi się rosół na kolor właśnie rosołowy, żółty, ponieważ natka ma mnóstwo karotenów, które barwią na żółto. Siekamy na drobniutko. I ostatni dodatek z warzyw to jest mała pokrojona cebulka. Teraz jeszcze delikatnie posolę po wierzchu niedużą szczyptą soli. Troszeczkę tylko dodam pieprzu. Z grubsza przemieszam. Zobaczcie, jakie piękne kolory. Na mnie na przykład działają kolory. Ja już od patrzenia czuję się syta. Dodaję teraz sos. Nie ma opcji, żeby taka sałatka była niedobra. Oczywiście doprawiamy do smaku według swojego uznania. Ja będę ją rozkładała na dwa naczynia. Tradycyjnie troszeczkę natki z pietruszki.